W dniach osiemnastego dwudziestego września rozegrane zostały Mistrzostwa Dolnego Śląska w skokach przez przeszkody oraz otwarte zawody regionalne. Zawody rozgrywały się w Białym Lesie w Wierzbnej.
Mamy również tutaj przyjemność, przyjemność gościć u nas dwóch wicemistrzów Polski z zeszłego tygodnia w kategorii seniorów. Oni brali udział w zawodach regionalnych, które również są u nas rozgrywane. Dziś to dzień finałów. Dziś mamy finał w kategorii juniorów na poziomie metr dwadzieścia pięć oraz w kategorii seniorów na poziomie metr trzydzieści, więc cały czas walka trwa.
Na wierzbiańskim hipodromie wystartowało ponad sto osiemdziesiąt par, nie tylko z Dolnego Śląska, ale także z całej Polski.
Przywiozłam tutaj ze sobą cztery konie i nie wszystkie startują, tak jak mówiłam, w konkursach mistrzowskich, dla tego konia jest to debiut i spisał się bardzo dobrze, przyjechaliśmy na zero.
Konkursy rozgrywano od osiemdziesięciu centymetrów do stu trzydziestu centymetrów wysokości przeszkód.
W tym roku mamy okazję uczestniczyć pierwszy raz od dawna w Mistrzostwach Dolnego Śląska, które są organizowane u państwa Przybylskich w nowoczesnym ośrodku w Białym Lesie. I muszę przyznać, że ośrodek jest bardzo dobrze przygotowany do organizacji tego typu zawodów. Rozprężalnia, parkour, stajnie, wszystkie warunki dla jeźdźców i dla koni są naprawdę znakomite. Pogoda dopisuje, także na dzień dzisiejszy nie może być lepiej.
Wyniki konkursu dostępne są na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Żarowie oraz Facebooku Biały Las Stajnia Wierzbna.